Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ten związek ma rację bytu? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Cesarz. Co wychodzi naprzeciw? Królowa Pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. 8 buław. Dołożę kartę. Dwójka mieczy. Dołożę kartę. Król buław. Dołożę kartę. As buław. Na spodzie talii jest karta Królowa Buław. I to może być tło czytania. Sedno. Cesarz. Szczerze mówiąc, to trudno jest stworzyć i utrzymać związek z cesarzem tyranem. To jest osoba, która żąda podporządkowania się. To ja jestem władzą absolutną. To ja jestem panem i więcej zarabiam. Trzeba sobie uświadomić, że bycie cesarzem, bycie w związku z cesarzem to są blaski i cienie. Jest więcej cieni. A tutaj powinna być równowaga. Cesarz swoją dominację wykorzystuje w niewłaściwy sposób. Mężczyzna cesarz jest osobą zakompleksioną, a otoczeniu pokazuje się jako osoba bardzo pewna siebie, godna zaufania, prawa, uczciwa. Często cesarz wpada w skrajność. Rozum dla niego jest najważniejszy oraz twarde reguły są dla niego najważniejsze. Pilnuje zasad. Natomiast strefa emocjonalna, uczuciowa jest dla niego czymś mniej ważnym. Jest obca. Często cesarz przekracza granice w związku. Dużo sobie pozwala, nie patrząc na nic i nikogo.
Co wychodzi naprzeciw? Królowa Pentakli. Zmienność, kapryśność. To jest osoba, która potrafi dobrze manipulować kobietą czy ludźmi. Jest leniwa, powierzchowna, egoistyczna, samolubna. Tutaj jest trudno znaleźć cechy pozytywne. Jest więcej cech negatywnych niż pozytywnych. Dla cesarza ważne są pieniądze. Tutaj przekracza granice dobrego smaku, aby pozyskać te pieniądze. On zarabia pieniądze. Pieniądze są dla niego przepustką, aby być lepszym człowiekiem. I to jest smutne. Wynik, odpowiedź, rada, 8 buław, dwójka mieczy, król buław i as buław. On sam nie wie, czego chce. Tutaj są wątpliwości. On jest poblokowany. Patrząc na rozkład, to nie mogę powiedzieć, że ten związek nie ma racji bytu. Ma rację bytu i nie ma racji bytu. Ja mam wątpliwości. Mężczyzna jest niestabilny. A trudno jest żyć z osobą, która ma taką niestabilność emocjonalną. Nie walcz o przyjaźń. Nie walcz o miłość. Bo to wszystko musi przyjść naturalnie. Bez tej naturalności nic nie osiągniesz. Ja nie jestem zwolenniczką jakiegoś doszukiwania się, że na przykład tą osobę trzeba wyrzucić z naszego życia. Prawda jest taka, że kiedy rozpoznasz swoją moc, to nie będziesz zainteresowana, aby tą osobę wyrzucić ze swojego życia. Sama odejdzie. Tylko trzeba postawić mu granice. Finito. Pamiętaj, że na nim świat się nie kończy. Daj sobie czas. Takiego kwiatu to pół światu. Ten król buław jest jedynym z wielu mężczyzn na świecie. Szału nie ma. Ósemka buław i as buław pokazuje, że owy pan będzie szukał kontaktu. Będzie zasypywał ciebie telefonami, SMS-ami.
Zawsze jemu można odesłać SMS o treści: jestem teraz niedostępna. Do odwołania. To jest granica. Stop maszyna. Otwórz się na nowe i wpuść do swojego życia inspirację. Miej oczy otwarte. Możesz wyznaczyć sobie zupełnie nowy kierunek. Nie stój w miejscu. Zadbaj o siebie, o swój rozwój osobisty. Wyraź siebie. Przy tym królu buław jest potrzebny twój hart ducha. A z buław to jest iskra, ale ta iskra zaraz zgaśnie. Przedstawiłam ci sytuację. Decyzja należy do ciebie. Przy nim to są same eksplozje. Kiedy zasypiesz lej po bombie, to zaraz pojawi się następna eksplozja. Trudny partner. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. I życzę Ci, abyś podjęła dobrą decyzję. Abyś była szczęśliwą kobietą. Dziękuję. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.